W tym filmie przedstawię wam dziesięć skinów, których nikt nie lubi w Brawl Stars. Tak, kiedyś zrobiłem film, gdzie przedstawiałem wam dziesięć skinów, które każdy lubi, ale dzisiaj przyszedł czas na skiny, których nikt dosłownie nie lubi i są to najmniej lubiane skiny w grze, a niekoniecznie są to słabe skiny, więc to jest bardzo ważna rzecz, że nie mówię tutaj o słabych skinach, tylko mówię tutaj o skinach, które są rzadko grywalne, które po prostu są nielubiane poprzez graczy. Dobra, myślę, że możemy od razu bez przedłużenia przejść do pierwszego skina, który jest na tej liście. I pierwszego skina, którego tutaj mamy, to jest czerwony czarodziej Barley. Otóż nigdy w życiu nie widziałem, żeby ktokolwiek grał tym skinem na jakiejkolwiek grze w Brawl Stars. Często widzę, jak ktoś gra niebieską wersją, ale nigdy przenigdy nie widziałem czerwonej wersji. To jest w sumie taki protip. Jeśli chcecie mieć rzadkiego skina, to sobie kupcie tego czerwonego czarodzieja Barleya, ponieważ on dosłownie jest taki rzadki, że nikt nie gra praktycznie. Więc według mnie to też jest taki nielubiany skin, ponieważ no kto w sumie go kupuje? W dzisiejszych czasach ten skin kosztuje siedemdziesiąt dziewięć gemów, a prawie w ogóle się nie różni tą darmową wersją, więc po co ktokolwiek miałby go kupować? Tak myśli każdy gracz, który widzi tego skina. Jakby po co go kupić, jeśli mogę grać niebieską wersją, która jest kompletnie za darmo. I przez to sądzę, że ten skin jest po prostu nielubianym skinem. Dobra, przejdźmy do następnego skina, który jest na tej liście. I następny skin to jest Detonator Dynamike. I to według mnie jest nielubiany skin z tego powodu, że jest to po prostu taka brzydsza wersja tego darmowego O G skina z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, którego każdy chciałby mieć. Na osoby, które nie mają tego skina, to najprawdopodobniej kupiły właśnie tego. Albo dostaliście go ze Stardropa, ponieważ często jest tak, że właśnie tego skina się dostaje ze Stardropa albo z tych skrzynek pod koniec sezonu. Ogólnie to też myślę, że jest nielubiany z tego powodu, że kolorystyka kompletnie tutaj ze sobą nie gra. No co tu robi żółty, niebieski, czerwony w jednym skinie? Według mnie po prostu kolory komuś się popier... No i ogólnie ten skin estetycznie nie wygląda za fajnie, przez to, że ma takie dziwne kolory. Dobra, przejdźmy do następnego skina. I następny skin, jaki znajduje się na tej liście, to jest El Atomico. Kiedyś to był mój ulubiony skin do El Primo, ale niestety w dzisiejszych czasach, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ten skin jest nielubianym skinem. I nie wiem dlaczego, może to przez to, że każdy kiedyś grał tym skinem, ponieważ był to jedyny skin za Starpointy. Teraz wiadomo, już nie ma Starpointów od dłuższego czasu, ale kiedyś tak było, że ludzie nie lubili tego skina przez to, że był po prostu praktycznie darmowy i każdy go miał i przez to był niefajny. A w dzisiejszych czasach też sądzę, że ten skin nie jest często grywalny i też sądzę, że duża część graczy nie gra tym skinem przez to, że po prostu jest taki e, dziwny. Ale osobiście sądzę, że ten pomysł na tego skina nie jest najgorszy, ponieważ mamy ciekawy pomysł, ciekawy skin, no a niestety dużo graczy tego skina niestety nie lubi. Dobra, przejdźmy do następnego skina, który jest na tej liście i tego skina, no chyba każdy się spodziewał tego skina na tej liście. Jest to, uwaga, kartoflany Squeak. To jest według mnie najgorszy skin w Brawl Stars i tutaj chyba nikt nie, ze mną nie będzie się kłócił, ponieważ po prostu ten skin specjalnie został tak zrobiony, żeby był brzydki. No i przez to jest to skin nielubiany i sporo osób go hejtuje, ale są też osoby, które o dziwo nim grają, ponieważ ostatnio ktoś mi napisał, że akurat gra tym skinem, no co mnie bardzo zdziwiło, ale jeśli grasz tym skinem i jeśli go lubisz, no to spoko, nie ingeruję w to, ale według mnie ten skin po prostu jest nielubiany przez to, że no jest taki dosłownie e, brzydki. Dobra, przechodzimy do następnego skina i tutaj ten skin bardzo mnie boli, że jest na tej liście. Jest to, moi drodzy, pomocnik Bull. Według mnie kiedyś to był mój ulubiony skin w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Każdy chciał mieć tego skina. Według mnie to był najbardziej kozacki skin w tej grze. Ale niestety sześć lat później ten skin jest niegrywalny, nikt nim nie gra i głównie myślę, że to jest przez to, że ten skin nie dostał żadnego remodela. Jak sobie zobaczcie na wszystkie te skiny, to one głównie dostały jakiegoś remodela, a pomocnik Bull jest taki sam od kilku dobrych lat. I sądzę, że po prostu ludziom się znudził ten skin i przez to ten skin nie jest już aż tak często grywalny, tak jak kiedyś. Ale kiedyś, pamiętam, to był taki najbardziej pożądany skin w tej grze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Każdy chciał mieć tego skina i był to mój pierwszy skin, którego kupiłem w ogóle w Brawl Stars, więc to też jest taki ciekawy fun fact, że to był pierwszy skin, którego kupiłem i były to czasy, jak jeszcze były Star Pointy, więc kupiłem tego skina za jeszcze tą starą, dobrą walutę. Nie wiem, czy ktokolwiek z was ją pamięta, jeśli tak, to napisz o tym w komentarzu. Dobra, przechodzimy do następnego skina i ten skin też był tutaj bardzo spodziewany. Jest to, uwaga, Nocny Czarownik Mortis. Tutaj nie będę się długo wypowiadał, ten skin po prostu jest hejtowany, odkąd on wyszedł. Niestety ten skin ma naprawdę złą historię, dużo osób go nie lubi i e, przez to to jest jeden z najbardziej hejtowanych w ogóle skinów w grze, co mnie zdziwiło, że nawet hejt jest związany z tym skinem, ale i tak pomijając to, no to ten skin jest bardzo nielubiany, przez to, że jest po prostu uznawany jako brzydki. Czy on jest rzeczywiście taki brzydki? No trochę jest brzydki, nie będę ukrywał, ale myślę, że już niektórzy z nim przesadzają. Podsumowując to, to ten skin jest bardzo nielubianym skinem i głównie myślę, że to jest dlatego, że ludzie po prostu go hejtują od lat. Myślę, że to jest po prostu taka tradycja, że ludzie hejtują Nocnego Czarownika Mortisa i po prostu z pokolenia na pokolenie to się przekazuje i teraz każdy hejtuje tego skina. Dobra, przejdźmy do następnego skina na tej liście i następny skin, który tutaj jest, to jest Naczelny, bo nigdy nie widziałem osoby, która w ogóle gra tym skinem. Może raz w życiu widziałem jakąś osobę, która rzeczywiście grała tym skinem, ale i tak sądzę, że to jest kompletnie niekupowany, niegrywalny skin w Brawl Stars. Nigdy nie widziałem jakiegoś znajomego ode mnie, który grał tym skinem i Głównie to jest dlatego, że ten skin znowu ma tutaj jakieś dziwne kolory. Jakiś jasno-niebieski, złoty, różowy. Według mnie kolorystyka jest tutaj naprawdę słaba i komuś się coś pomyliło. Jest druga wersja tego skina, jest to Brat Bo i ona jest trochę lepsza, też jej bardzo nie lubię, ale jest minimalnie lepsza. No i przez to, że ten skin ma takie dziwne kolory, to on po prostu jest nielubiany. I tutaj myślę, że też sporo osób się ze mną zgodzi, że ten skin po prostu, no nikt nim nie gra, dosłownie, jakby kto go kupuje, jeszcze kosztuje tyle gemów. Ja rozumiem, jakby ten skin kosztował, nie wiem, siedemdziesiąt dziewięć gemów albo dwadzieścia dziewięć gemów, to okej, spoko, ale ten skin kosztuje dwieście gemów i przez to sądzę, że bardzo dużo osób go nie lubi. Dobra, przejdźmy do następnego skina i następny skin, jaki jest na tej liście, to jest jasny i w sumie jakikolwiek Mecha Bo. Mecha Bo są hejtowani już od kilku dobrych lat, a kiedyś to były najbardziej lubiane skiny w grze i każdy chciał mieć jakiegokolwiek mecha skina, czy to był Mecha Bo, czy Mecha Kruk, każdy chciał mieć te dwa mecha skiny, ale niestety te skiny, one się nie zmieniają od kilku dobrych lat, są takie same, dosłownie od wyjścia są takie same i przez to ludzie nie lubią tych skinów. I ja rozumiem ludzi, ponieważ skiny się znudzają, jeśli nie dostają żadnych remodeli, to one po prostu stają się coraz to coraz brzydsze i przez to ten skin właśnie znalazł się na tej liście. Dobra, przejdźmy do następnego skina, przechodzimy już do przedostatniego skina i ten skin w ogóle według mnie nie powinien się tutaj znajdywać, ale znajduje się przez to, że nikt nim nie gra. Jest to, uwaga, zła królowa Pam. Otóż ten skin jest aż tak nielubiany, że nawet go obniżyli o dwieście gemów. Ten skin był na przecenie za dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. Ja go osobiście kupiłem za taką cenę, dlatego go mam. No i przez to sądzę, że ten skin po prostu jest nielubiany i niegrywalny. W sensie, no jest jakiś powód, dla którego Supercell obniżył cenę tego skina o dwieście gemów. Nigdy nie widziałem, żeby na przykład tego skina obniżyli o dwieście gemów. Nigdy nie widziałem, żeby tego skina obniżyli, tylko i wyłącznie tego skina do Pam. I przez to sądzę, że ten skin po prostu jest nielubiany, ponieważ sam Supercell potwierdził to tym, że dali taką mega dużą promocję na tego skina, że po prostu nikt z tym skinem nie gra. A słabo, ponieważ według mnie ten skin jest naprawdę bardzo fajnie, no i bardzo lubię tego skina, więc słabo, że znajduje się na tej liście. Dobra, przejdźmy do ostatniego skina, jaki znajduje się na tej liście. I ostatni skin, jak zawsze, musi być tym najmocniejszym, takim najgorszym skinem, którego dosłownie nikt nie lubi. I moi drodzy, znalazłem rzeczywiście takiego skina. Jest to, uwaga, skin za dwadzieścia dziewięć gemów i jest to Banita Colt. Banita Colt według mnie jest tak bardzo nielubiany, że no nikt go po prostu nie lubi. Ja rozumiem, jeśli spotkacie jakiegoś takiego skina w grze, to najprawdopodobniej jest to po prostu jakiś bot. Dosłownie bot, nie że teraz kogoś obrażam, ale tymi skinami dosłownie grają tylko i wyłącznie boty w Brawl Stars i przez to sądzę, że ten skin jest po prostu nielubiany. Dobra, mam nadzieję, że wam się ten oto materiał podobał. To na tyle, no jelo.